Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam z bratem.
Siema.
Ech, on trochę... On nie umie grać tak dobrze jak ja oczywiście. Dzisiaj się zmierzymy. Jest pierwsza runda rozgrzewkowa.
Widzowie,
To jest rozgrzewkowa, okej?
widzowie, dzisiaj sobie pogramy.
A i poczekajcie, poczekajcie, bo ja chcę mu coś pokazać. Ej, dobra, już jestem. Musiałem mu coś pokazać.
Aj, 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 aj.
Gdzie jest ta kamerka, jak raz z nią umiałem. Raz tam z nią nagrywałem, pamiętacie? Tylko że my musimy tutaj głośno mówić, bo wiecie, bo to jest i tak jeszcze takie...
Graj na dwóch no. No.
No, po prostu sprawdzałem te filmiki, tam nie było takie jakoś mega głośno. A i przypomnienie, na trzy suby oglądam filmik przez was wybrany. Na siedem subów robię live'a, a na pięć subów tworzę piosenkę, tylko napiszcie o kim. Ten nick nie wiem, czy mam zmieniać. Ale nick może też zmieni, ale to jak bardzo ktoś będzie chciał. Bo na razie nikt jakoś bardzo nie chce, bo w ogóle mało osób znalazło mój kanał i go zna.
Widzowie, dzisiaj muszę wygrać z bratersem, bo on jest zbyt dobry na mnie.
No ale ja wiem, że my na pewno do końca kana- do końca kanału na pewno nie zdob... Możesz mi nie przerwać? Ej, do końca kanału na pewno nie zdobędziemy miliona subów, ale... A jak coś, to ja będę miał nowy kanał, to wtedy wam powiem jego nazwę. No mało osobom, bo mało osób to w ogóle ogląda. No, na razie subskrybuje tylko mój brat. U, nie uda się chyba ziomalowi.
Bo chciałem obrazić mój brata, bo tata ma misję chciał obrazić mój brater.
Skibidi Essa, to tu przed wami. Nie żadne de Lulu, tylko miła, nie żadne de Lulu, tylko miła starsza pani.
<clears throat> Telolo.
Dzwonię z telefonu i co mi zrobisz, ciulu? Jak coś, oto on ma taką piosenkę. On mi teraz coś szepta, jakieś czytam z telefonu. <laughs> Nie pytajcie, o co chodzi, ja też nie wiem. Jezus Maria! Je... Nieważne. Mówiłem ci tam z telefonu.
Dzwoń. Nie, ty będziesz dzwonić z telefonu.
Kto ty jesteś?
Y,
Kto ty jesteś?
pijak mały.
Jaki znak twój?
Cybuwary.
G- gdzie ty mieszkasz?
Pod ławeczką, ale to zależy, gdzie mnie ojciec wywali.
Musiałem zasejwować, więc się jakoś zestresowałem, ale... Nie no, ale sejwowanie jest dość łatwe.
I widzowie, ja zwolnęłam mocnego bonga. Dla Ogaska.
Kuba, takie rzeczy nie mówi na nagrywaniu. Zamknij się. A ile nagrywamy, Kuba, ogólnie?
Jury. Nie wiem, spokojnie.
Pół godziny! Później live'a zrobimy, ale... A nie, bo live'a ja robię na siedem słów. Jak w ogóle...
Tak mało?
A ty na ile?
Ja na zero.
Chyba się nikt nie dobije przez długo tych subów.
Ja nie wiem. Ja nie wiem, kiedy robię tego live'a.
Albo lajków, mi to obojętnie lajki czy suby.
Bo widzowie, wiecie, dużo osób z biurka.
Mogą być też te laj, lajki, jak są pod shortami, to mogą być pod różnymi.
To będzie o kurka.
By, nawet mogą być od tej samej osoby.
Oho. Siemanko! Chodzę, chodzę.
Kuba dzisiaj oglądał bajki od czterech lat.
Nie, nie, o nie, o nie.
Ale... A z tym już jest mniej! O, pojedynek!
Jaka sprawa?
<laughs>
Wygrałem z moim bratem, widzowie! I tak się to robi, widzowie! O, Polacy!
Widzowie, myślę, że to jest dość dużo wyświetleń. A, ja wam powiem jakąś nazwę. On się nazywa... Yy... Poczekaj, jak to się nazywa w ogóle? Yy, on się nazywa Jakubek kreska Q. A powiedz, jak ja się nazywam, no?
A, Łukasz, a mój brat się nazywa Thanos jeden, dwa, trzy, cztery, osiem.
A ja... No, powiedział dobrze. Aj, patrz, patrz, co tu można robić, pa. Zabieram sobie różowy i se maluję.
Dlaczego ty malujesz kamerę?
Jezus! Nie mogłem się ruszać przez to. Jak mam tą kredkę włączoną, to się rusza się nie... Widzowie, wkurzyłem się.
Widzowie. A ja się...
Dalej maluję, nie chce mi się już malować. Nawet save'a nie potrafię robić.
A ty też. Nie bądź taki mądry.
Dobra, ale mniejsza z tym, że on nie potrafi zrobić save'a. Po prostu niektórzy ładnie wychodzi, bo niektórzy są nubami, tak jak on.
Coś ty powiedział!
Ja nie wiem, jak on ma kanał chyba od dwóch miesięcy i on pod jednym filmikiem trzysta ileś wyświetleń. Ja nie wiem, jak on tyle miał. Znaczy mój kolega Filip,
Posiłek kiełbasy górą!
mój kolega Filip em, miał pięćset ileś wyświetleń.
Ym, no.
A, a nagrywa już dwa lata.
No, około dwa lata. Około, czyli czterysta lat. Jakoś tak.
Widzowie. Na...
X D, nie uda się. Save'a nie zrobił.
No, no. Widzowie!
Wait, wait, wait.
Prawie takie gościu zabił. My name is brother.
Jakie ty masz te emotki w ogóle? Ty masz to ta tarcie i serce?
No.
Hm.
Brothers! Co? Daj mi chyba!
Ej, uderzył. Jest jeden niemiły ze strony Messiego. Choć Messi jest lepszy od Ronaldo.
A ktoś dał muzyczkę.
Jak coś widzowie.
Widzowie, Ronaldo do i Messi są tacy sami.
Nie.
Widzowie, ale mój brat jeszcze nie wie, że oni są tacy sami.
Nie są.
Ronaldo dobrze gra, ale on po prostu ma innych słabych zawodników, a Messi po prostu lepszych, bo, bo on marnuje kasę, Ronaldo ma więcej. I Ronaldo jest lepszy.
Pocz- poczekajcie. Tak Messi ma Mistrzostwo Świata, Ronaldo nie.
A jak? Może powiedz mi, Ronaldo ma
Ale nie, bo to nawet Messi ma więcej złotych piłek.
więcej kasy.
Mes- Ronaldo jakoś miał sześć, sześć, tylko że tam jedną dał na cel charytatywny.
Ale, ale Ronaldo coś ma tam jeden, a Messi tego nie ma.
Nie ma czegoś takiego.
Tak, tak jest.
Jest taka jedna rzecz, którą me, ten, m, ten Messi ma jedną, a Ronaldo zero, czyli mistrzostwo, czyli mistrzostwo świata.
I ma.
A co mnie to kur... interesuje, że ty zginęłeś? On mi mówi, że zginął. No kurde, co mnie to interesuje? Musiałem przerwać, bo mu przeklinął. Ale teraz gramy w Robloxa, nie chcę się. Widzowie, ja nie wiem, ja nie wiem, jak ja z nim w pokoju wytrzymuję.
Widzowie!
On sekundę temu dosłownie pierdół. Serio. Serio.
Wale mocne i to mocne.
Naprawdę mocno mali. Poczekaj.
Nie! On mi dupę przysywa. Widzowie, pomocy, on mi dupę otwiera. Widzowie! Mój brat jest jakiś nienormalny. Nie subujcie go ani nie lajkujcie. On mnie zabija! Aaaa!
Brzucha! Pani za mnie bije!
To był brzuch do jasnej góry przez W. E, widzowie, nieważne co było sekundę temu. Ale gramy w Toilet Tower Defense.
Ja też gram Toilet Tower Defense, ale muszę...
A jak coś tego...
O.
Patrz, patrz jaki nubek z tego gościa.
Co ty powiedziałeś?
Ja budę gifta.
Co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś?
Ofert. Ofert. No kupa ofert. O, nowy jest.
Tango, lingo,
Ha. Maksymalnie mu dam to. Aj, mogę mu to już dać. To jest maks, jaki mu dam. No kurde, czemu ty mi to dajesz? Po co mi to pokazujesz?
do życia.
Mnie to kurde nie interesuje. O G World? Nie chcę ci. A, jak coś to fajnie ogólnie jest, tylko że brat... No brat jest taki trochę głupi.
O no, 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 no.
No I Q nie ma za bardzo.
Co ty powiedziałeś?
Ale nieważne.
A, wiecie, no mój brat jest taki już.
Może I Q nie ma za bardzo.
Od razu.
Mm. Okej, nie wiem, gdzie jest ta nowa mapa ogólnie.
Taki szkolbadelu.
Chodź, dawaj tutaj, idziemy na nową mapę gdzieś. Mm, takie jedno z tym.
A ty w ogóle grasz w Toilet Tower Defense, ja już gram równo.
On se gra w jakieś takie podróby mega.
Ja gram w inne Toilet Tower Defense i ono jest lepsze. Łukasz gra w podróby. To było pierwsze, widzowie. To w to gram, to było pierwsze!
Do, dołącz, znalazłem taką. Mm. M. Podajmy to, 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 to. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Jedna osoba. Dum, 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 dum. Zatkało kakao.
No wiesz co, zatkało. Zardałem. Jeszcze.
A ty grasz?
No gram. No gram.
Dołącz, ja później dołączę.
No gram. Ty pierwszy.
Jezus, z nim się wygrać nie da.
To nieważne.
Gra w jakieś podróby chińskie.
Łukasz gra w podróby chińskie.
Widzowie, ja tylko trochę popiję. No to mamy telefon sam zabije mnie. Albo dom, dom na kamerkę.
A, a, a. <laughs> Pa. Kuba, dołączaj, jasny kur... Duplu...
Nie.
Co? Żegnam twój. Robuxy, ale...
Jakie Robuxy?
sto tysięcy.
A?
Dołączasz?
Robuxy za sto tysięcy gemów!
Co gramy?
To co? Brookhaven? Six? Nie, kurwa, nie. Widzowie, Łukasz mnie wkur...
Nie przeklinaj już. On przeklinał naprawdę.
Ja par, ja par, ja par, ja par, ja bardzo. No.
Perwersyjnie aż. Dawno nie grałem w ogóle w tą grę i nie wiem, o co w niej chodzi. Naprawdę w nią gram chyba pierwszy raz.
To.
W nią się nigdy nie grałem.
Co to jest za gra?
Nie wiem właśnie.
Jakaś dziwna, to są jakieś chińskie bajeczki. Dlaczego ty grasz w chińskie bajeczki jakieś?
Ja nie wiem w ogóle, co to jest nawet. Ale w chińskiej bajeczki ty grasz. Ja się sprawdzałem się przed odcinkiem, które było pierwsze i to było pierwsze.
Nie kłam.
Tylko się te, te postaci mi ktoś dał przed nagrywaniem, on chyba wiedział, że jestem youtuberem. Napisałem, napisałem ludziom, że jestem youtuberem, ale... No. I, ale nikt chyba nie rozpoznał oprócz niego. A on też nie wiem, czy rozpoznał. Chyba tak, ale nie wiem.
Miau, miau, miau. Miau, trzy, dwa, jeden.
I w ogóle nie wiem, co ten robi, więc chcę go postawić teraz. W ogóle ile kosztuje ulepszenie?
Aha.
To się ulepsza, no.
Nie.
Nie za drogie. Co to jest?
Nie.
Jak on daleko bije?
Trzy, dwa, jeden.
Nie no, to jest easy na razie. Tylko się szkoda, że nie mam nikogo, kto daje kasę.
Takie małe ja, taki basz.
Ja je pamiętam kiedyś, bo kiedyś jednak to grałem, ale już było dawno temu.
Bądź i bądź bezpieczny. Tutaj. La, la, la.
To jest łatwe dosyć.
Tak, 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 tak. Tak, tak.
Ja teraz zbieram na jakąś lepszą postać, która ich szybciej zabije. No widzisz, ja bez farmy nic nie zrobię, jak nie mam żadnej farmy.
Miau, miau. Miau, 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 miau.
O nie. Prawie zrobiłam opłacalnego trade'a.
To jest ten boss toilet. Też pamiętam tego boss toileta.
Takim gościem.
Aha.
Ma, ma, ma.
Pamiętam tego takiego boss toileta, tego co tam wcześniej był. Może nie mocno, ale tam trochę go pamiętam.
No.
O, tego na... tego mocno pamiętam. Nareszcie ktoś kogoś pamiętam mocno. Bo, bo tych fal nie wiem ile jest. No to za bardzo nie ma trudności. To było jakoś czterdzieści. Około. Po pięćdziesiąt. Tylko ja to też długo robiłem.
Widzówki. My gramy jak jakieś łamigłówki.
Ten spider w złym miejscu za daleko chyba.
Widzówki, widzówki, widzówki.
Ale to są same łatwe.
Widzówki. Widzówki, dobrze.
To, to, to za to. Za te trzy lajki lub suby to możemy pooglądać, jak to się nazywa. Skibidi Toilet, jak chcecie. Możemy, nie musimy. Nie wiem, czy chcecie. Lubicie w ogóle Skibidi Toilet? Bo to też jest ważne. Wy to się musicie lubić oczywiście. A Skibidi Toilet chyba lubicie. Dużo osób lubi Skibidi Toilet. Znaczy, ja już dawno nie oglądam, ale... Ale dużo osób lubi Skibidi Toilet. Możemy na trzy lajki pooglądać. Ja tu mamy na cztery godziny. Coinsy. To dobra, dostanę więcej coinów. Po tej wygranej.
Ma, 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 ma,
Na odcinku. W ogóle z tego się możemy live zrobić właśnie z tej gry. To jeszcze dużo postaci mi brakło do wszystkich. <laughs> Bardzo dużo. Niektóre są za robuxy, których mi się nie chce kupować, tylko bardziej od ludzi je dostać. Więc live może być z tej gry. Jak chcecie. Ta gra była kiedyś bardzo popularna.
Mm, mm,
Ona kiedyś na chwilę bana, w sumie na długo dosyć dostała tego bana.
U, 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 u.
Ja mam jeszcze o tej... No w sumie dobra. Nie chcę się o tym przypominać.
Mm.
Dednijcie już go. Ja nie widzę, że wy tacy słabi. Ja ulepszam najsłabszego. Nie no, ja najsłabszego chyba ulepszam.
Tak. Trzy.
To się jako maksymalnie.
Co?
A jednak nie.
Tego też pamiętam, tego dzada. Był ciężki kiedyś, ja to pamiętam. Ciężko z nim było. Aha, bo on spowalnia te toalety. Ej, no ten jednostki wciągał, pamiętam też. Nie, no też te stuny. Jakieś były jakieś tam postacie tych stunów.
Tak
Nie? Tych stunów nie było.
Mama mówiła mi, wal! Nie odbieraj i pytaj. La la.
Ale jego ulepszę teraz. Nie no, my to teraz przegramy.
La la la.
Tego chyba za cztery tysiące, bo tego postawię, bo to jest mocny.
B U I.
Jestem na pewno wygramy.
Kamera, tak, tak, tak.
Nie wiem.
O ten.
Stawiać go?
Piąte Uuu.
Dobra, muszę. Chociaż się najlepiej zatrzymałem, bo
Dużo odcinek.
było ciężko na pewno.
Ten nawet ten kamera.
A i tego sobie postawiliście tak w ogóle. Jako się mogę, to znowu postać.
Leci u.
O, też tego pamiętam. Też się dużo tej postaci chyba jednak pamiętam.
Ten, ten robi to. Ten kamera.
Ten też dużo bije. Ten dostanie dwa stuny, więc chociaż nie inny, tylko dwa stuny on akurat. Tego Spiderka bym na maksa chciał, pamiętam, że go kiedyś lubiałem.
A już ciekawe, jak ja szybko przejdę najsłabszą mapę.
Tylko po co ty w nią grasz, jak to wiadomo, że ty przejdziesz. Jakieś ciężkie grać musisz.
Jak szybko.
I wszystkie postacie postawiłem z tych możliwych, jak ja mam.
Ale, ale mam mega mało kasy.
Ale to są sami słabi na razie.
Ej, ciekawe co zrobi im ten epic.
Ja też wszystkiego na maks nie ulepszę.
Co? Ten epic jest taki O P?
No to gra jest mega słaba, ta twoja. Ona jest mega łatwa.
No powiedz w jakim sensie.
To jest mega łatwa. Tam słabe postaci.
A skibidi toilet? Hm? Co robisz tam, tylko pokonujesz toalety.
Ale mi chodzi, że jest słaba, bo mi chodzi o to, że tam wystarczy epic i możesz wygrać już chyba na, w ogóle najlepsze.
Jak najlepsze, jak najlepsze nawet nie da z tym epikiem. Nawet jak ja z tymi postaciami i patrz, na przykład z tym Clockmanem. Nawet jest, patrz, czekaj. Widzowie, jak ja nawet nie przechodzę z tym, tym drill, ultra drill. On jest nawet słaby, widzowie.
Ma jedną gwiazdkę.
Leci. No, na razie.
To co, ta postać się jakoś ulepsza?
No tak.
Aha.
Jak ją postawisz i wygrasz rundę, to się ulepsza.
Jego postać jest w ogóle w rundzie.
Choć one tam dużo też kosztują.
A tutaj też dużo.
Nie. Te postaci mało, tylko ulepszania dużo kosztują.
Ale one są tam nawet słabe. W takim sensie, że ja stawiam. Co?
No co?
Co? Co? Co?
To jest, naj, to jest najlepsze?
Co? Co?
To jest najlepsze?
Co? Dlaczego on jest taki słaby?
A to jest najlepsze?
Co najlepsze?
No to jest najlepsze. Czy grasz to najtrudniejsze?
Nie. Ja pierwszy zrobię. Ja chcę zobaczyć te skibidi cierpią. Ja też dostanę za to dużo klejnotów.
Jakie to tylko w Brawl Stars grasz?
Dwa tysiące dostanę klejnotów, a w innych dostaję tysiące klejnotów, a w tym dwa.
No ty grasz w Brawl Stars.
Te dwa tysiące klejnotów. Ale bym chciała, ale niestety nie. Dostanę. Do góry, góry, skaczą kangury. Góry, i skaczą kangury. Góry do góry, głowa. Skaczą kangury. Głowa do góry.
Kła nie bekaj na nagrywaniu. W ogóle ja też czasem cicho mówiłem na tym nagrywaniu.
Dlaczego do jasnej? Jasnej.
Nie no, nie wiem, jest mało lepsze. W sumie, jak mało razy ulepszy. On spowalnia, a ten?
Ała.
Aha. Ten. Ten spowalnia.
Ała.
Ja już jestem. Nie jest... No, musiałam nie dużo, ale teraz jem ogólnie batona. E, jestem mniejsza.
Jak to jest batona, jak ty mówisz, że smakuje jak kupa?
Twoje W W W smakuje jak kupa do jasnej. E, mniejsza z tym.
To jest pyszna
Mm. No.
Tata jeszcze.
Mm.
I on był.
Wiesz dlaczego? Bo jest, bo jest na pewno słodsze i niedobre smak. Ale taki niedobre. No bo to mi nie smakowało. Tak. Ale przynajmniej sobie zjadłam jedno pół. No bo było niedobre. Smakowało jak kupa. Pa, ale to W W bez malin smakuje jak Sigma Sigma, idealnie pięćdziesiąt procent.
Aha.
Mama, boj.
No nie wiem, czy ja to wygram.
Skibidi Slay Essa, a nie żadne delulu, tylko miła starsza pani. Czy tam z telefonu to mi zrobi Zulu? Pum, pum, panie.
Zabili nam do głowy, do głowy, dlatego ko kochamy i pieniędzy szukamy, szukamy,
No chyba wygram.
kochamy.
Dobra, będzie. Piekarnik. Dobra, i ostatni. Miałem się do tego kolejny razy dwa, więc ile? tysiąc dwieście.
Mamo mam!
Mało mam! Mało mam! Mało mam! Mało mam! Mało mam! Mało mam! Mało mam!
Mało mam.
Ej, ja jest. My dalej nagrywamy. Dobra, widzowie, myślę, że to wystarczy. A, jeśli, no, mogę z wami jedną rzecz tam zrobić, takie jedną mocną,
Mogę zabić papa.
otworzyć mocne jajko. Jest bardzo chyba.
Tata, dasz hortek? Dasz hortek?
No, za niedługo się skończy, więc poczekajcie.
No hortek. Telefonu.
Już jestem. Chcę się zobaczyć, co tutaj jest. Mm.
Ale masz tego telefonu, bo to jest stary telefon.
Aha. Mam to? Nie.
Nie mam.
Mam zero. To teleportuję się na samą to tak. I to otworzę. Poczekajcie. Ile mam tych pustów? dziesięć, dziesięć. Jeden buścik i epic. No, mogło być lepiej, ale to wystarczy. Pa.